Czujesz się doceniony?
Oczywiście, że tak. Byłem bardzo zaskoczony tą informacją i pierwsze, co pomyślałem, to, że ile tysięcy ludzi w ciągu tych trzech lat, my to nawet liczyliśmy z naszą fundacją Przyszłość dla Ukrainy U A Future, że tylko nasze zbiórki, tylko nasze zrzutki wsparło ponad trzydzieści tysięcy osób. To jest ogromna naprawdę liczba. Do tego ludzie, którzy przelewali pieniążki na nasze konto, do tego ogrom wolontariuszy, którzy z nami pracowali w tym czasie, kierowcy, którzy jeździli samochodami, dostarczali te produkty żywnościowe i masę innych rzeczy. Ludzie, którzy je zbierali w różnych krajach, tak? Ja już ich nie jestem w stanie zliczyć, ile tych osób było, które na przykład musiały zapakować trzy tysiące paczek z żywnością, tak? To też było ileś rąk, które spędziły kilka dni.
Które te trzy tysiące paczek musiały zrobić po prostu. Mhm.
Tak, więc ta nagroda myślę, że jest bardzo zasłużona dla wszystkich tych osób, które się w to zaangażowały, bo absolutnie tego, co zrobiliśmy w ostatnich trzech latach, nie da się zrobić w pojedynkę. No po prostu nie ma takiej możliwości i gdyby nie pomoc mnóstwa osób też z Wrocławia, bo Wrocław mnie wspiera bardzo mocno i zawsze kiedy sprawdzamy te statystyki, to Wrocław jest gdzieś na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o pomoc dla Ukrainy, pomoc dla mojej fundacji i do dzisiaj tak jest. Aktorzy z Teatru Polskiego w Podziemiu, Tomasz Lulek, jeżeli mogę mu podziękować tutaj, to jest jedna z tych osób, które naprawdę bardzo wytrwale od samego początku wspierają nasze działania. I mógłbym tak wymieniać i wymieniać, nie chciałbym nikogo pominąć, więc tylko Tomka wymienię, bo on naprawdę mnie zadziwia swoją wytrwałością w tym wszystkim. No i dzięki temu szacujemy, że już ponad pięćdziesiąt milionów złotych łącznie pomocy humanitarnej do Ukrainy przekazaliśmy. To są ogromne pieniądze. Jak popatrzymy na przykład na liczby, ile Dania chociażby zainwestowała, czy Litwa w odbudowę Ukrainy, to my przekazaliśmy podobne pieniądze Ukrainie, jak cały kraj.
Mhm.
Więc to naprawdę ja nawet sobie nie uświadamiam tego, dokąd nie zaczynam tego liczyć. Nasze samochody przejechały w ciągu trzech lat kulę ziemską jedenaście razy. Ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, które przejechaliśmy. Ja zawsze się śmieję właśnie, że marzyłem o podróży dookoła świata, tylko nie spodziewałem się, że zrobię to dwanaście razy i to tylko po Ukrainie.
Mhm.